Dzisiaj wpadł, bo pokazać wszystkim chcę sezamkowy cudny świat.
Popatrz, potworku! Beata myje okno.
<laughs> Ależ skądże? Patrz, ona macha do nas chusteczką. Beata jest uwięzioną w wieży księżniczką. <laughs> Tak, czeka, aż ją ktoś uratuje.
Tak?
Znam się na tym. <laughs> Wiele razy uwalniałem uwięzione księżniczki.
Beata jest uwięzioną księżniczką.
To tylko taka zabawa. Będziemy używać naszej wyobraźni.
Aha! <laughs> Oczywiście, dobrze.
No, to teraz musisz ratować Beatę.
A, ratować Beatę. Tak, oczywiście. A jak mam to robić?
O, masz szczęście, że tu jestem. Powiem ci.
No to słucham, potworku.
Myślę, że powinieneś mieć drabinę.
Drabinę? A po co?
No jak to po co? Przecież wszystkie księżniczki były zawsze więzione w wysokich wieżach.
W wysokich wieżach? Ale to jest niski parter.
Oj. Rzeczywiście. No to wyobraź sobie, że stoisz pod wysoką wieżą na wysokiej drabinie.
Aha. Już sobie wyobraziłem.
Aha, dobrze. A teraz...
Tak? I co dalej?
Wiem. Musisz ułożyć piosenkę dla księżniczki.
Piosenkę? To proste.
No.
La la la, la la la, la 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 la.
<laughs> Świetnie. No, teraz kwiaty i możesz ratować.
Kwiatek, no jasne. Mam kwiatki w ogródku. O! Proszę.
Świetnie. Wszystko już sobie wyobraziłeś?
Tak.
Wszystko masz? Dobrze. No to ratuj.
Tak. La la la, la la la, la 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 la. O! Najjaśniejsza!
Pewnie, że najjaśniejsza. Myję tę szybę już tak długo.
La la.
Och, Bazyli, co ty robisz?
Przyszedłem.
Och, to miło z twojej strony. Dziękuję.
Dziękujesz za uratowanie.
Nie, za obiad.
La la la.
Do wody mąkę wrzuć, a już za chwilę to wszystko dobrze zmieszaj i jajko do tego daj też. Gdy ciasto już zrolujesz, to je kroisz albo zwijasz.
I wnet wyborny makaron masz, który potem jesz. Do wyboru, do koloru, tyle odmian makaronu. Na kolację w restauracji i na obiad w twoim domu. Czy spaghetti, czy ravioli, włoskie nazwy to znajome. Za to polskie są niteczki i gwiazdeczki na twym stole. Lasagna, tortellini. Lecz najpierw robisz sos pomidorowy. Na pewno będzie świetny, jeśli mięsa trochę tam dasz. Posiekasz czosnek natki troszkę i już jest gotowy. Cudowny smak, więc jesteś rad, gdy wokoło masz. Do wyboru, do koloru, tyle odmian makaronu. Choć niełatwe to zadanie, jakoś sobie radzisz sam. Sos na brodzie to nie szkodzi, buzia sosem ubrudzona. I jesz wesoło, chodź wokoło, aż się roi od plam. Znasz spaghetti czy ravioli, ach, gatunków różnych tyle. Rigatoni, cannelloni, włoskie dzieci jedzą też. Pappardelle i rotelle, tagliatelle, fettuccine. Więc się ucz włoskiego, mój kolego, zanim zaczniesz jeść. Rigatoni, macaroni, pappardelle, tagliatelle, pontalette i ekiette, vermicelle i capelli. Tyle zalet w makaronie jest. Jak powstaje, już od dzisiaj wiesz. Hej!
1, 2, 3, 4. 4 wózki dziecinne. 1, 2, 3, 4. 4 bobasy. 1, 2, 3, 4. 4 płaczące bobasy. 1, 2, 3, 4. 4 bobasy piją mleczko. 1, 2, 3, 4. 4 bobasy bawią się. 1, 2, 3, 4. 4 bobasy śpią.
Dzień dobry, potworze.
O, cześć! Świetnie wyglądasz.
Dziękuję. Wybieramy się za nią na bal.
Aha.
O, widzę, że masz fantastyczny zbiór nakryć głowy.
Tak, naprawdę jest fantastyczny.
A masz może magiczny cylinder czarnoksiężnika?
O, a po co ci magiczny cylinder czarnoksiężnika?
No bo mam już cały strój i brakuje mi tylko nakrycia głowy.
Aha. Aha. A co byś powiedział na to, żeby założyć ten biały czepiec kucharza?
<laughs> Czepiec kucharza. No spróbujmy. Dobrze, proszę o lusterko.
Proszę bardzo.
Dobra, dziękuję. No mogę, ale...
O, wyglądasz świetnie! <laughs> Jak szef kuchni. Na twój widok leci mi ślinka. <laughs>
O, dziękuję ci bardzo. Ale czy mógłbyś dla mnie znaleźć czarodziejski cylinder czarnoksiężnika?
O, czy naprawdę musisz mieć czarodziejski cylinder czarnoksiężnika?
Mhm.
Czy dobrze to przemyślałeś?
Tak.
No dobrze, to ci go dam. A czy nie lepiej, gdybyś miał <laughs> na głowie paradną czapkę górniką?
Paradna czapka górnicza. Spróbujmy. Tak, tak, lusterko. No i jak wyglądam?
No świetnie, świetnie.
Chyba jednak wolę cylinder.
Tylko że cylinder... Wyglądasz naprawdę pięknie.
Nie. Czy doczekam się wreszcie, że znajdziesz dla mnie czarodziejski cylinder czarnoksiężnika? Wiem, że go masz.
Oczywiście, nie ma problemu. A chustka babuni, czy nie byłaby lepsza od cylindra?
No nie, no nie. Dobrze, przymierzę ją tylko i wyłącznie dla ciebie.
Dziękuję.
Uwaga, uwaga.
No, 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 no.
Tak, tak, tak i tak. No i jak wygląda? No.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie chcę chustki babuni potworku.
Dobrze, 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 dobrze.
Nie chcę.
Wiem, wiem, wiem. Ty chcesz tylko magiczny cylinder czarnoksiężnika.
Tak, to jest właśnie to, czego chcę.
No, no, skoro nalegasz. Jesteś pewien?
Tak.
No dobrze.
No nareszcie. Będę miał cały strój.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Ach, tyle czekania na zwykły cylinder.
Oj. O?
Co to jest?
Zwykły, magiczny cylinder czarnoksiężnika.
Aha.
Lubię literkę H, bo Bo jest miła.
Wygląda jak hamak zawieszony między dwoma drzewami. A ja bardzo bym chciał się pohuśtać na hamaku i poleżeć na nim.
H wygląda na drabinę, jak wchodzi się na strych. H jest literą bardzo głośną.
Jest hałaśliwe i robi huk i hałas. Dla mnie H wygląda tak, jakby dwóch ludzi niosło deskę.
Ci dwaj ludzie zaniosą tą deskę do warsztatu, żeby ją potem wyheblować heblem, a hebel ma pierwszą literę właśnie H.
Literka H jest jak tron.
H to dwie dziewczynki, które trzymają się za ręce. H służy do tego, żeby się śmiać. Ha, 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 ha.
Co noc, kiedy w zamku mym straszy i wilkołak gdzieś wyje wśród mgły, wicher dmie i drzwi skrzypią w zawiasach, jak duch nagle zjawiasz się ty. Moja transylwańska kruszynko, ty transylwańska kruszynko pełna barw. Przy tobie w czarnej sali chcę tańczyć z ropuchami. Ach, miła ma, ty wiesz, ja jestem ciebie wart. Miła transylwańska kruszynko, moja kruszyneczko, tak mam chęć bogactwo cisnąć w kąt, nietoperze liczyć w krąg. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Moja kruszynko, z wszystkich sił do mnie pędź.
O, hrabio, aż mi zadrżał nietoperz mój.
Gdy sieć swoją wiją pająki, wyje wilk i gromadzą się ćmy. O, kiedy mgłą otulają się łąki, w marzeniach swoich widzę twoje kły. O, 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 moja transylwańska kruszynko, ty transylwańska kruszynko, miła ma, chcę z tobą już za chwilę iść w gęstą pajęczynę, ze służby szydzę, gdy nie widzę twego kła.
Moja transylwańska kruszynko, niech transylwański zabrzmi śpiew. Chcę jako twój mąż nietoperze liczyć wciąż. 34, 35, 36. Moja kruszynko, bądź mą pralinką, to miłości jest zew.
Nazywam się Basia, mieszkam w górach. W naszej wsi wiele osób robi kolorowe ptaszki z drewna.
No dzieci, spróbujcie pomalować te ptaszki, tak jak ta kurka w tej chwili wygląda. Ten dzióbek, ten grzebień, te skrzydełka tutaj. No, malować.
Przy malowaniu ptaszków pomagają wszyscy. Babcia, dziadek, moje siostry, ja i mój brat. W moim domu babcia i dziadek wycinają je z drewnianych klocków. Znam dzięcioła. Można go spotkać w lesie, jak stuka do drzewa. Zawsze można go rozpoznać, bo po długim dzióbie.
Potrafię rozpoznać wróbla po głosie. Ćwir, ćwir, ćwir.
Najpiękniejszy ptaszek to papuga, bo jest kolorowa. Wygląda zupełnie jak jakaś królowa. Ja pomaluję papugę. W moim domu jest pełno ptaszków. Lubię je, bo są takie kolorowe i wesołe.
1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 4! 4! 4! 4? 1, 2, 3, 4! 1, 2, 3, 4! 4! 4! 4! 4.
Emil? Emil, słyszysz?
Och, cześć, Bert!
Tak, cześć, Emil. Czy wiesz, że masz w lewym uchu banana?
Co mówisz, Bert?
Powiedziałem, że masz w uchu banana. Banany są do jedzenia, a nie do wkładania do ucha.
Co mówisz, Bert?
Wyjmij wreszcie tego banana z ucha!
Przepraszam cię, musisz mówić trochę głośniej, nic nie słyszę, mam w uchu banana!
H? H?
Emil! Emil!
O, cześć, Bert!
Wciąż masz w uchu banana.
Co?
Powiedziałem, że wciąż masz w uchu tego banana.
Tak, wiem o tym!
Wiesz, a po co trzymasz w uchu tego banana?
Słuchaj, Bert! Muszę koniecznie odstraszyć hipopotamy!
Hipopotamy?
Mhm.
Na ulicy Sezamkowej nie ma hipopotamów.
Właśnie. Widzisz, jak poskutkowało?
Góra!
Dół.
Góra!
Dół.
Góra!
Dół.
Góra!
Dół.
Góra!
Dół.
Góra! O!
O. Dół.
Hej! Widziałem hipopotama na ulicy Sezamkowej. Przydałby się nowy banan. Ten już się zużył. Hej, bananie.
Hej! Nie wyglądasz jak ja!
A ty nie wyglądasz tak jak ja.
A on nie wygląda jak Bodzio.
Tak, jesteśmy inni, ale tacy sami. Wszyscy jesteśmy potworami.
Błękit raz!
Zieleń jest.
Czerwień mam.
Szarość też.
Lecz wspólno śpiewamy pieśń.
Pieśń potworów.
Ja mam brzuch.
Chudnę dość.
Wzrostu brak.
Ja mam wzrost.
Wszystkich łączy wspólny los.
Los potworów.
Bo lubimy wciąż być razem.
I bawimy się też razem.
Spędzamy czas wciąż razem.
Gdy śpiewamy, to też razem.
Razem też lubimy marzyć. Inne oczy, uszy, nosy.
Rzęsy, palce, łokcie, włosy.
Mis piękności wygrywamy.
My, chłopaki z dziewczynami.
Jesteśmy wszyscy
potworami.
Potworami jesteśmy. Strasznymi. Co?
Tak!
Aha.
Głowa.
Włosy.
Uszy.
Usta. Zęby. <laughs>
3 dodać 1. 3 dodać 1? 3 dodać 1? 3 dodać 1. 1, 2, 3, 4. 3 dodać 1 jest 4. Tak, 3 dodać 1 jest 4.
O, <laughs> zapraszamy na przedstawienie bajkowego teatru podwórkowego ulicy Sezamkowej. <laughs> No tak. <clears throat> Usłyszycie i zobaczycie na własne uszy i oczy opowieść o brzydkim kaczątku, które wyrosło na pięknego łabędzia. Jako kaczątka Kasia i Krzyś, a jako brzydkie kaczątko wystąpi Bazyli. Mhm.
O,
Jako mama kaczka dziadek Andrzej.
Moje piękne, kochane kaczusie.
Kwa, kwa. On wcale nie jest piękny, kwa, kwa. Kwa, kwa. I wcale nie jest do nas podobny, kwa.
Co wy, kwa, kwa, mówicie? Może jest trochę inny niż my, ale ma swój urok. Mnie się podoba.
O, jest mi przykro. Beata, ja już chcę być łabędziem.
Cierpliwości, Bazyli. Jeszcze nie teraz.
No dobrze, poczekam.
Nowo narodzone kaczęta przyszli oglądać sąsiedzi. Pierwsza była Kwoka, jako Kwoka tata Kasi.
Ko, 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 dzień dobry, pani Kaczko.
Dzień dobry, to jest kwa, kwa, kwa. Prawda, że mam ładne kaczątka?
To jest kaczątko.
Tak.
Jeśli to jest kaczątko, to powinno umieć ładnie się kołysać. Ko, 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 ko.
Ko, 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 ko i umiem ładnie się kołysać, o.
Ko, ko, ko. Ko, ko, ko. Kwa, kwa, kwa. Ko, ko, Gratuluję, rzeczywiście.
Kwa, kwa, kwa.
Ko, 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 kaczy chód. Ko, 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 ko.
A mówiłem, <laughs> to jest, mówiłam, że jak mu się dobrze przyjrzeć, to jest całkiem ładnym kaczątkiem.
Kwa, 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 kwa. Ko, ko, ko.
Rzeczywiście ma bardzo ładne piórka, kwa, kwa.
Kwa, kwa. Jest bardzo duży, kwa, kwa.
Ale mimo tego Beata chce być łabędziem.
Oj, teraz już naprawdę niedługo. Musisz tylko jeszcze trochę podrosnąć.
Aha.
Co, dziadku, ono urosnąć jeszcze bardziej?
Kwa, kwa,
Kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa, kwa.
Kiedy minęło lato i nastała piękna, kolorowa jesień, z naszego brzydkiego kaczątka wyrósł piękny łabędź.
Już?
Tak, teraz już wyrosłeś na łabędzia.
Ojej, <laughs> wspaniale!
Bazyli, co ty robisz? Przecież łabędzie nie tańczą.
Oczywiście, że tańczą. Jezioro łabędzie.
Rzeczywiście, tańczą.
Co za dzień, słońce nam uśmiech śle. Woła cię, byś tu dzisiaj wpadł, bo pokazać wszystkim chce sezamkowy cudny świat. Ile sił w nogach, więc pędź co tchu. Szczęście masz, bo pośród ulic stu tylko jedna w świecie jest Sezamkowa właśnie tu. Sezamkowa właśnie tu. Sezamkowa właśnie tu. Właśnie tu!